Siemanko, siemanko, witam w kolejnym odcineczku z G4 Skinsa. Dzisiaj zrobimy taką trochę pokurwioną akcję. Mianowicie sprawdzimy na sam początek Easter Strike'i, bo tego jeszcze nie testowaliśmy. Tu widzę, że jest Pewor, Mario. No i co? No i co? Testujemy na razie. 5100, nic nie będę sprzedawał, zobaczymy. 10 piątek takich chyba otworzę na Springrowie, albo 5 otworzę takich piąteczek na faście. No na razie idzie dobrze, o dziwo, dobrze to daje. No tutaj dało świetnie, bo złoty 40. Czwarty raz Peworci daje, kurwa, ale rzucił, 625. Świetna skrzynka, tak szczerze. Ej, ale one dają. Cały czas na plus. Cały czas na plus. To jeszcze otworzę raz, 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 na 4,5. Okej, no Peworci dał świetnie, tak szczerze. Peworci dał pięknie. Mario, co ma Mario do zaoferowania? Jedno otwarcie 320 zł, więc razy 5 też rzucimy. No i pierwszy Mario zabrał przepotężnie, przepotężnie zabrał. Zabrał przepotężnie. Drugi, kurwa, ten bajonecik. No drugi, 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 drugi. Nawet na zero nie oddałem. Myślałem, że będzie lepiej. Gdyby były lepsze stany, to był na pewno profit. Tutaj też lipa. Ani raz jeszcze na plus nie oddał Mario. I przedostatni raz... Dobra, nie, nie. To był ostatni raz. Po tym, co Mario daje, to nie będę to katował nawet. No i przechodzimy do ostatniej skrzyneczki. Nie mam pojęcia, kto to jest. Widzę, że jest upierdolony pięknie. Nabity ziomek. Jedno otwarcie 800. Miejmy nadzieję, że tutaj coś poleci dobrego. 772, więc nie jakiś taki straszny ten minus. Tutaj... O Boże. 245 zł. To jest kurwa masakra. Tutaj okej, no tu będzie profit raczej. 150 zł profitu. I ostatnia piąteczka na Easter Popa daje... A, te poligony jakby dał. 806. Startowaliśmy z 5000, mamy 4700, więc nie jest jakiś taki straszny ten minus, ale za 4700 sobie zrobimy batelkę. Zrobimy sobie potężną batelkę. Na pewno chcę 5 Holy Moly.
Bo czemu by nie? Tak, idziemy po kolei, myślę. Po kolei pójdziemy. I starczy, nie starczy, tak, a tak starczy, nie starczy. Zabraknie 13 groszy, ale starczy tak. Trzech graczy, 21 skrzyneczek. No i miejmy nadzieję, że w końcu coś odda potężnego. Nie ukrywam, że czekam już dość długo. Zresztą sami widzicie po odcinkach, kiedy ja ostatni raz coś dropnąłem, powiedzmy za 3 czy tam za 5 tysięcy. No kurwa, nawet ja nie pamiętam tego zbytnio. Miejmy nadzieję, że tu jakiś holik wyleci, tylko oby nie dla przeciwników, bo to już jest z miejsca po batli wtedy. Miejmy nadzieję, że to jednak będzie dla nas holik. Dwie skrzyneczki za nami, na razie nic ciekawego z tego nie wynikło. Trzecia skrzyneczka również nie daje nic. Dało nam patcha za 78 zł do tej pory. Tutaj czwarta również nic. I ostatni holy moly. Może coś teraz? Nie. Niestety dzisiaj bez holika. Tu jakaś hydroponika. Coś, White Lotus, coś ten tego, byczku. P90 na prawo za 560 w minimalwearze. No, cześć, ich dał lipę. Loreus. Loreus, Loreus, lipa, no nam kurwa 30 groszy. Im zresztą też dało gówno badziewie 30-20 zł. Amar daje lipa, no jest lipa, no co ja mam ukrywać, jest lipa, no tutaj dało w miarę ok, happy cerku. Emerald Sensei, Blood in the Water to jest 357 zł, nie najgorzej. Windmill, Windmill, Windmill. Windmill niestety lipę, ale dobrze, wolę tak niż żeby komuś dało sztyleta. Margarini, no każdemu coś tam dał, każdemu coś tam sypnął w miarę. Slaksik. Nikomu nic. Nikomu nic. Dicey, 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 daj coś za półtora kafla. No. Łącznie nam dało kurwa 50 zł, nawet chyba nie. Jest AUG dla nas za 1600 i no zaczęło się robić ciekawie tym AUGiem. No jak zwykle oni po kostce, a ja bez kostki, ale to już jest standard w tej skrzyneczce. To jest kurwa niemożliwe. Ta skrzynka jest niemożliwa. Ona mi nie daje nic. Nic mi nie daje. Tu jeszcze Masterpiece i Crusher w tym momencie mnie chyba już prześcignął dzięki tym dwóm kostkom. No teraz to już na pewno. Ja nie wierzę, że my to i tak przepierdolimy. Trafiająca ługa za 1600. Hit. Po prostu kurwa hit, że my przegrywamy tą bitwę. Ja pierdolę. Nie, nawet się nie opłaca komentować. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, strzał.